Hejka, witam Was w zupełnie nowej serii. Mamy dwie miseczki i w każdej z nich są karteczki. W pierwszej mam wypisane dziewięć kolorów, a w drugiej dziewięć liczb. Kolor to czerwony, a liczba dziesięć. O, nieźle. To była najwyższa liczba na tych karteczkach i już poszła na pierwszy ogień. Wow, będzie ciekawie. Teraz narysuję dziesięć czerwonych postaci. Niekoniecznie ich skóra musi być czerwona, ale po prostu muszą kojarzyć się z tym kolorem. Na początku chciałam narysować kogoś z rodziny Iniemamocnych. Zastanawiałam się, kogo wybrać, jednak ostatecznie postawiłam na Elastynę, dlatego że kolor jej włosów jest najbardziej zbliżony do czerwieni i nie będzie się kontrastował, a wręcz przeciwnie, będzie bardzo pasował później do całego rysunku. Jak wiecie, stroje Iniemamocnych są praktycznie w całości czerwone, więc ten wybór był naturalny. Następna postać, jaką postanowiłam narysować, to oczywiście Biedronka z bajki Miraculum. Marinette i Biedronka już tyle razy pojawiły się na moich rysunkach, że przestałam to liczyć. Ale może ktoś z Was ogląda uważnie odcinki i śledzi Instagram rysunkowy i wie, ile już było takich prac? Biedronka, mimo że ma niebieskie włosy, to idealnie wpasowała się w czerwony klimat rysunku, bo jej strój jest prawie w całości w tym kolorze i jest to podobna sytuacja jak u Elastyny. Następna postać to Lilo z bajki Lilo i Stitch. Dziewczyna niby ma tylko czerwoną koszulkę, ale tak jakoś pojawiła mi się w głowie, kiedy szukałam czerwonych postaci i uznałam, że doskonale tutaj pasuje. Tak samo jak pierwsza postać jest taką mieszanką czerwieni i brązu, więc na razie wszystko nam tutaj się idealnie składa. Szukałam kolejnych postaci i natknęłam się na Alwina i wiewiórki. Rysowałam Alwina w święta, ale w sumie to nie powód, by dzisiaj go ominąć. Dlatego właśnie szybko zabrałam się za rysowanie niesfornej wiewiórki w czerwonej bluzie. Patrząc na Szymona i Teodora, Alwin zdecydowanie kojarzy się z kolorem czerwonym. Skoro była Lilo, to uznałam, że czas pójść w stronę Disneya i popatrzeć na słynne księżniczki. Dlatego właśnie na tym rysunku nie mogło zabraknąć także Arielki. Powiedzcie, czy kolor czerwony kojarzy się z inną księżniczką tak samo mocno jak z Arielką? Nie wiem, chyba nie.
Postanowiłam teraz poszukać trochę dalej, żeby w miarę możliwości narysować też tu kogoś nowego i tak dotarłam do Bójki, czyli jednej z atomówek, oczywiście czerwonej. Bójka ma pomarańczowe włosy i jasną skórę, ale w porównaniu do Bajki i Brawurki zdecydowanie jest czerwoną postacią, dlatego również pasuje do tego rysunku. Następnie wróciłam do Disneya, ale starałam się nie patrzeć na ludzi, a na zwierzęta i tak też znalazłam smoka z bajki Mulan, który również jest praktycznie cały czerwony, więc idealnie wpisuje się w dzisiejszy temat. Skoro narysowałam smoka Mulan, to może warto narysować kogoś ze świata naszej czerwonej księżniczki Arielki. Tak też zaczęłam rysować kraba Sebastiana z Małej Syrenki i jest to postać, która jest w stu procentach czerwona. Wow, nie sądziłam, że uda się znaleźć takiego bohatera. Skoro rysowałam kogoś ze świata Arielki, to niezbyt fajnie byłoby przegapić Tiki, czyli Kwami Biedronki. Dlatego oczywiście narysowałam ją w miejscu, które zostało. Tylko właśnie, miejsca już prawie nie ma, a potrzebujemy jeszcze jednej postaci, by liczba zgadzała się z tą z karteczki. Dlatego znalazłam czerwonego ptaka z gry Angry Birds. Wiem, że jest też taki film lub serial, więc myślę, że ta czerwona kulka również tutaj pasuje i dobrze wpisuje się w pracę. Na koniec jeszcze dorysowałam czerwone kropki, tak by zapełnić tło. Pomysł, by narysować na jednej kartce postacie tego samego koloru, podrzuciła mi na Instagramie Maja, więc bardzo dziękuję, bo stworzyłyśmy razem naprawdę ciekawe wyzwanie. Świetnie się przy nim bawiłam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli chcielibyście więcej odcinków z tej serii, to koniecznie dajcie znać w komentarzach i klikając łapki w górę. Możecie też obstawiać, jaki kolor i jaka liczba wylosuje się w kolejnym odcinku. Ciekawe, czy ktoś z Was zgadnie. I to na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!